Czy próbowałaś już zielonych herbat Big Active? Poczuj, jak harmonijnie współgrają smaki starannie wyselekcjonowanych dużych liści herbaty i egzotycznych owoców. Zielone herbaty Big Active. Najwięcej przyjemności w jednej torebce.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, zawsze znajdą do niej drogę.
Co ja narobiłam?
Śmiało, pani Gieniu. Zapraszamy.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Tydzień kuchni w Leroy. Co tydzień mamy coś wyjątkowego. Tylko do niedzieli rządzą kuchnię, bo zwracamy 200 zł na kupon w klubie za każdy wydany 1000 na meble, armaturę, zlewy, blaty i AGD. A teraz to raz, dwa, do Leroy.
Jak szybko pozbywać się kataru? Z ksylożelem. Gdy niektóre leki spływają, ksylożel nie wycieka i odtyka nos.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nadmiernie wypadające włosy?
Mamy na to rozwiązanie. Biotebal Max, który zawiera debiotynę tworzącą podstawowy budulec włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet 10 godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Łowić sos, gdy nie chcą jeść warzyw, ty sprawisz, że chcą.
Każdy słoik sosu Łowicz jest wypełniony warzywami aż po brzegi. Tak się warzywa je.
Łowicz sos!
Kubuś Mus to jest to! Więcej owoców, bo większe dupki ma. Bez dodatku cukru. Aha, złap za uszy mus. Owoców większa porcja i już.
Prościej się już nie da. Musy Kubuś, porcja owoców to mus.
Każdego dnia potrzebujemy mistrzów wytrzymałości, takich jak worki na śmieci Magnum Flex and Strong Jana Niezbędnego, wykonane z elastycznej i wyjątkowo mocnej folii zapobiegającej przeciekaniu. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej. A teraz odkryj worki Magnum Flex and Strong o świeżym zapachu lawendy.
Z kontem w Velobanku wymieniam waluty wygodnie i po korzystnym kursie. A dzięki Velokorzyściom im więcej bankuję, tym więcej zyskuję. Mój bank mnie docenia. I to jest totalnie Velo. Wybierz świat bardziej Velo.
Wystarczy otworzyć paczkę i masz w domu restaurację.
Wygraj 100 tysięcy złotych albo neon z twoim imieniem. Weź udział w loterii na restauracjalubella.pl.
Zbliżam się do 50. To wiek, gdy nasza skóra staje się bardziej sucha, traci jędrność.
Neovadiol od Vichy. Odżywczy, redukujący wiotczenie krem na dzień. Redukuje suchość, zmarszczki i wiotczenie skóry.
Neovadiol od Vichy. Teraz w nowym opakowaniu.
Nigdy nie używałam płynu micelarnego do demakijażu, dopóki nie pokazałaś mi swojego różowego płynu micelarnego Garnier.
Makijaż usunięty. Szybko i bez problemu.
Bez pocierania i bez uczucia ściągnięcia.
Mówiłam ci, że nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer 1 w Polsce. Od Garnier Naturalnie.
Zarabiaj na ubraniach, których nie potrzebujesz dzięki Vinted. Zrób zdjęcia, dodaj ogłoszenie i sprzedawaj bez żadnych opłat. Pobierz Vinted.
Dania Frosty. Wiemy, co robić, by były pyszne. Naturalne składniki, bez dodatków do żywności. A ty wiesz, co z nimi zrobić?
Na patelni gotowe.
Dania Frosty jest pysznie. Frosta. Smaczna i prosta.
Gdy czytasz jej w myślach. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera. Europejskie miasta potrafią oczarować.
Niech zadzieje się magia.
Młode Polki
W Edynburgu wszystko ma swoją symbolikę.
Odkrywają magię studiowania za granicą.
Uniwersytet, na którym uczę się od 3 lat neuronauki. W tej sali oprócz mnie był sam Leonardo DiCaprio.
Europolki studentki. Jutro o 12:30 w TVN Style. Wyruszyły w stronę słońca.
Tutaj każdy dzień zaczynam na plaży.
Są wizytówką Tajlandii.
I będziemy surfować.
Mua. Buonissimo. Taki włoski prawdziwy klimat.
Znalazły to, czego szukały.
Wolność, niezależność, wiatr we włosach. Witajcie na Bali.
Teraz jesteśmy w moim miejscu na ziemi.
To jest tak naprawdę koreańskie Beverly Hills.
Jestem z Polski. W piątek o 22:00 w TVN Style. Gdy łączy was więcej niż myślisz. Razem fajniej. Słodka chwila od doktora Oetkera.
Dziś pokażę wam, jak szybko pozbywać się kataru. Potrzebny będzie ksylożel. Zobaczcie, gdy niektóre leki na katar spływają po podaniu, ksylożel jako jedyny ma formę żelu. Dzięki czemu nie wycieka z nosa, nie spływa do gardła i odtyka nos na długo.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ksylożel. Moc działania bez wyciekania.
Jesteś chora?
Aha.
Patrz, objawy choroby to czubek góry lodowej. Polopiryna Kompleks uderza też w podstawę choroby, stan zapalny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie daj się złapać opryszczce. Heviran Comfort Max. Maksymalna dawka na opryszczkę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kubuś Mus to jest to! Więcej owoców, bo większe dupki ma. Bez dodatku cukru. Aha. Złap za uszy mus. Owoców większa porcja i już.
Prościej się już nie da. Musy Kubuś. Porcja owoców to mus.
Wystarczy otworzyć paczkę i masz w domu restaurację Lubella.
Wygraj 100 tysięcy złotych albo neon z twoim imieniem. Weź udział w loterii na restauracjalubella.pl.
Pizza Giuseppe sama się nie zje. Ci, którzy ją kochają, odwiedzą cię pod byle pretekstem.
Miałeś być po 20.
No to ja poczekam. W środku.
Chrupiąca, puszysta z dodatkami aż po brzegi. Giuseppe, pizza, która wciąga.
Sponsorem programu jest Disney, dystrybutor filmu Kapitan Ameryka, Nowy Wspaniały Świat.